Elo, elo, witam was bardzo serdecznie, a dzisiaj chciałbym wam powiedzieć o tym, że kanał Masno Gang został usunięty z YouTube'a. Oczywiście, ten gameplay, który macie w tle, oczywiście macie w pierwszej linijce w opisie i oczywiście odcinków nie było od tygodnia, za to przepraszam, ale nie teraz to jest tematem odcinka. Chciałbym wam powiedzieć tak, kanał, o którym mowa, czyli Masno, był to kanał ogólnie śmieszkowy, bardziej taki zrobiony pod gang Albanii, coś w tym stylu. Znaczy w sumie nie wiem, ale coś takiego, zbytnio ich nie oglądałem, więc wam nie powiem. Może słuchałem sobie czasami ich muzyk, ale to nie jest tak, że oglądałem ich 24/7, ponieważ jakoś mnie odcinki ich nie interesowały, ale szczerze mówiąc kanał został ich usunięty. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego to się stało i czemu. Kanał został usunięty, gdyż możliwość taka jest, ja tego nie wiem, oczywiście, ponieważ jeszcze się nie podzielił Team Masno Gang raczej z oczywiście widzami, dlaczego usunęli im kanał. Bardzo bym obstawiał, że jedną z opcji, która mogłaby być tym, to to, że Rafonix, czyli youtuber, który nagrywał na YouTubie kiedyś, ma jakby zakaz pokazywania twarzy na YouTubie. Jest to bardzo możliwa jedna z takich większych opcji to jest. Ja wam tego nie powiem, ale coś takiego w tym stylu. Myślę, że po prostu to nie jest zbyt fajne, że usunęli im kanał, a mieli tak naprawdę już większy kanał, ponieważ to nie był mały kanał, który nagrywał sobie jakieś filmiki, takie jak na przykład mój. To nie był taki mały kanał akurat, to był jeden z większych kanałów teraz na polskim YouTubie. No i mi się zdaje, że szkoda, że usunęli ich, bo mieli fajne filmy, bardzo śmieszkowe, no i szkoda ich, no nie powiem, no fajnie się ich oglądało. Teraz Marcin Dubiel z nimi nagrał piosenkę, właśnie teraz taką świąteczną. Trochę ją słuchałem, bo fajna była, fajna taka też lekko śmieszkowa. Masno Gang był spoko, bardzo się fajnie ich słuchało, ale nie wiem, dlaczego oczywiście usunęli ten kanał. Właściwie jedną z opcji jest właśnie ta pokazanie twarzy tego Rafonixa, a tak szczerze to trudno powiedzieć. Ogólnie mi się zdaje, że bardzo, bardzo, bardzo średnio taką akcję, że YouTube odwalił, że usuwa ich kanał, dlatego możliwość, że pokazali twarz Rafonixa, no nie wiem, ja tego wam nie powiem, ale wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli dotrwaliście tylko do końca, subskrybujcie, lajkujcie i pamiętajcie, że odcinki będą wlatywać co jakiś czas. No i co? Wysyłajcie film kolegom, ja nie mam co więcej powiedzieć na ten temat, ponieważ na razie nie ma żadnych większych informacji. No i wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się, do następnych, no i elo elo, dziękuję wam, siema.